Cześć, w tym filmie test i prezentacja nowej akumulatorowej dmuchawy Parkside z Lidla. Jest to model PAUGB A1. Na pierwszym biegu urządzenie wytwarza podmuch z prędkością 180 km na godzinę, natomiast na drugim sięga do 234 km na godzinę. Przepływ objętościowy powietrza to 81,5 lub 106 m3 na godzinę. Czas pracy na akumulatorze 2 Ah na pierwszym trybie wynosi 14, a na drugim 7 minut. W zestawie rura przedłużająca, jedna dysza do przedmuchiwania, jedna dysza do wiercenia otworów, jedna rura do zbierania pyłu. Dmuchawa jest na akumulatory serii X20V Team, natomiast zestaw ten nie zawiera ani akumulatora, ani ładowarki. Jest kupiony w Kauflandzie za cenę 100 zł i na to urządzenie mamy 3 lata gwarancji. Tak się prezentuje dmuchawa. Jest niedużych gabarytów. Uchwyt jest gumowany. U góry mamy 3-stopniowy przełącznik. Produkcja Owim. Dla lepszego zobrazowania Wam jej gabarytów położymy ją obok pilarki. No, radzę założyć słuchawki. Mam tutaj czteroczęściowy zestaw końcówek, które możemy w różnej kombinacji zamontować do naszej dmuchawy. Zwężona, gumowa końcówka. Szeroka plastikowa. Na nią możemy założyć tą gumową. Jest długa na około 78 cm. Z długą końcówką waży około kilogram 528 gramów.
Plastikowa zwężona. I na to możemy założyć tą elastyczną, giętką końcówkę do zbierania kurzu, który wyleci nam z otworu. Kiedy zakładamy tą końcówkę do dmuchawy z podwójnym zwężeniem tutaj, wtedy dmucha nam dosyć słabo. Ta końcówka nie będzie się nadawała do przedmuchiwania jakichś igieł czy liści.
Krótkie podsumowanie na koniec. Czas pokaże, może przyda się do wydmuchiwania igieł z kamyków w ogrodzie. Natomiast troszkę żałuję, że ją kupiłem, ponieważ dmuchawa jest bardzo głośna, no a nie jest tak efektywna jak dmuchawa na dwa akumulatory. Jak chodzi o plusy, to na pewno jest poręczna, no i myślę, że jeżeli komuś się podoba, przyda, to na pewno każdy znajdzie dla niej zastosowanie. Ja natomiast kończę już tutaj ten test i to podsumowanie i dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego filmu. Hej!